Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku z mojej kuźni. Dzisiaj mam plan na wykonanie sobie punktaka. Wiadomo, jak się coś wierci w metalu, czasami trzeba zapunktować, jeżeli jest twardszy materiał. Więc mam kawałek sprężyny amortyza- z amortyzatora z jakiegoś samochodu, znalazłem to na ulicy. Chociaż nie wiem, czy to jest sprężyna. No kawałek takiej stali po prostu resorowej. To jest od jakiegoś samochodu element. I cóż, mam nadzieję, że się uda. Już jeden punkt tak robiłem. Z, właśnie z kawałka sprężyny, tam to było na pewno sprężyna, stal resorowa, bo była zakręcona w taką spiralę. Więc mam nadzieję, że ten również wyjdzie. Tamten był hartowany w oleju roślinnym. Ten również będzie tak hartowany, gdyż nie mam innego oleju póki co na zbyciu. Trochę rdzą zaleciało, mimo tego, że przykrywam blachą, no ale cóż zrobić. Dobra, przystępujemy do zapalenia paleniska i pokażę Wam, jak ja sobie tutaj pracuję. Ok, jak widzicie, jestem w końcu zaopatrzony w koks opałowy. To jest akurat węgiel kamienny, gdyż na skupie, na składzie węgla byłem troszkę oszukany. Koks mam w innym worku w domku, dzisiaj go nie będę użytkował, bo chcę sobie skończyć na tym węglu. Węgiel kamienny niby się nie nadaje, chociaż po ostatniej robocie było całkiem nieźle, stal nie straciła swoich właściwości. Także spróbujemy jeszcze dzisiaj na węglu kamiennym. Yy, idzie to robota na pewno efektywniej niż na bryk, brykiecie do grilla. Mam już trochę byle jakiego drewna na rozpałkę. Zaraz bierzemy szmatę, paliwko i odpalamy. Ok, słuchajcie, można odpalać palenisko. Oto to. Poszło, jak widzicie, od pierwszego razu. Mam zapalniczkę, już się nie muszę męczyć zapałkami. Teraz tak, teraz to się chwilę rozpali. Zaraz zasypię to jeszcze węglem. No i będzie dobrze, no. Musi być dobrze. O, ktoś tą sześćdziesiątką jedzie, słuchajcie. Nie wiem, czy słyszycie. Z rębakiem chyba. No dobra. Także... Także ten. Także zaraz będziemy zasypywać. Możemy teraz już zacząć tutaj dmuchać. To chyba, słuchajcie, pierwszy raz na kanale, kiedy widzicie to palenisko w pracy. Okej, dobra, ja teraz muszę sobie to sam na spokojnie rozpalić i zobaczymy się, jak już uzyskam porządny ogień. Okej, słuchajcie. Kamerę wam ustawiłem, więc ja biorę się dalej za rozpalanie, a wy sobie oglądajcie film. Oczywiście, jak, jak ten. Jak będzie potrzeba, to utnę ten kawałek.
To trochę wiecie co potrwa, także ja robię wam przerwę. Nasz materiał, słuchajcie, jest już w palenisku ułożony. Także ja go rozgrzewam i będziemy kuć. Powiem wam, że strasznie gorąco, ale dobrze jest. To się nagrywa? Nagrywa się, dobra. Na pewno. Na pewno, dobra. Okej, żeby nie spalić, to sprawdzę teraz. O kurde, ale, ale daję od tego paleniska. Sprawdzę teraz, czy mamy już wystarczająco rozgrzany. Kurde, jest, widzicie? Prawie żem spalił, dobra. Zaczynamy kuć. Ała, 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 ale trzonek nagrzany, kurde. Ja nie mogę, nie dam rady, słuchajcie. Musi tu leżeć ten młotek, jeszcze raz do paleniska. Ja nie mogę, słuchajcie. To ja przecież pamiętałem. Przecież ostatnio miałem to samo i zapomniałem. Kurde.
<clears throat> I zapomniałem, że ten młotek się tak nagrzewa. Jak tam leży blisko. Muszę mieć dwie rękawice, nie ma. Okej. Jest rozgrzany. Jest czerwony. Jest czerwone, o mało, że nie spalone. Ja się wam powiem, za bardzo nie znam na kowalstwie, ale to, co mi potrzeba i to, co chcę, to sobie kuję. Także prosiłbym oszczędzić krytykę. Chociaż wiadomo, że zawsze pewnie się ktoś znajdzie mądrzejszy. Ale dobra. Jestem, słuchajcie. Dalsza część, dalsza robota. Dalsza, słuchajcie, robota. Muszę sobie tu przynieść wiaderko. Wiaderko z wodą do chłodzenia szczypiec, tak. Dokładnie. O, bo szczypce się gotują, żeby się nie rozhartowały. Więcej węgla. Więcej, ale bez przesady, bo to... No to trzeba też oszczędnie. Bo węgiel nie jest szczególnie dzisiaj za darmo. Tylko no troszkę to kosztuje. Dobra.
Okej. Najgorzej, słuchajcie, jak się dostanie gdzieś tam po karku iskrą gorącą. Gdziekolwiek, nie tylko po karku. O, patrzcie, patrz, patrz jak iskrzy, kurde. O mały włos, że mnie spalił. To wiecie, to chodzi o to, żeby to zakuć, aby na końcu na ostro. No, co już jest właśnie zrobione. I ten, i będzie już punktak fajny. Nawet to za bardzo tu wyciągnąłem, bo punktak powinien być grubszy, powinien mieć sam, dosłownie sam tutaj koniuszek zaostrzony, no ale może, może, może nie pęknie, jak będę tego użytkował, jak wy, jak wy myślicie? Dobra. Jest tak naprawdę zrobiony punktak, ostry na końcu. O, trochę za bardzo go wyciągnąłem, ale cóż. Punktak powinien być tylko sam, sam czubek mieć ostry. Powinien być właśnie najmniej wyciągnięty, jak to tylko możliwe, żeby, żeby się nie sklepywał, nie? I się nie krzywił podczas pracy. A jak się punktak podczas pracy krzywi, to to nie jest robota takie coś. Teraz jak go obciąć, słuchajcie. Na babce, tylko że ja babki nie mam, więc... Więc muszę imadło zapiąć przecinak. Dobra, muszę iść po przecinak, słuchajcie, po majzel. Się, słuchajcie, nie przygotowało wcześniej, to trzeba teraz chodzić i szukać majzla. I montować. Oszczędzę wam tego. Czekajcie chwilę. Okej, słuchajcie, nagrywa się dalej. Mam już majzel zapięty w imadło kowalskie. Także zaraz to spróbujemy przeciąć. Ja tam sobie podkładam taką deseczkę zawsze na spód, żeby, żeby tak bezpośrednio ta siła nie szła na imadło, nie? Na gwint imadła, tylko na tą deskę trochę też.
Okej. Kurde, trochę spaliłem. Wiedziałem, że tak będzie. Musiało tak być. Musimy to jeszcze raz poprawić zaostrzenie na końcu. Kurde. Było, słuchajcie, do przewidzenia, że to tak się skończy. Z metalem nie ma żartów. Tu se nie można pozwolić na jakiegoś przysłowiowego, wiecie. <laughs> Na przysłowiową przerwę między, między, między etapami pracy. Browarka. <laughs> Dobra, będziemy teraz przecinać. Przynajmniej spróbujemy. Znaczy, zrobię sobie znak, nie? Bo to jest gruby materiał. Zaczęło się przecinać, ale to może być ciężko tutaj w tym imadle. Więc bym spróbował, słuchajcie, ten innej metody przecinania, o której mi się teraz przypomniało, a, a mam możliwość ją tak zrobić. Bo mam kowalski taki przecinak. Zaraz wam to pokażę. Okej, trochę, trochę słońce, słuchajcie, zaszło, całe szczęście. Jest, jest trochę chłodniej. No ale cóż, zaraz pewnie wyjdzie. Ale dobra, no niech świeci. O, tu mam taki kowalski przecinak. I zaraz go tam weźmiemy na kowadło. I, i spróbujemy nim to przeciąć. Dobra, tu sobie go położę, żebym miał blisko. I sobie go muszę położyć, żebym miał blisko po prostu do niego. Niech tak leży. Mam nadzieję, że nie spadnie. Po drodze sobie wezmę młotek. I kurde, mam nadzieję, że się uda. To już, słuchajcie, jest czerwone. Patrzcie, to moment temperaturę łapie. To jest jednak, kurde, stal. Twarda. Dobra, dajemy tu. Tak. I spróbujemy tym przecinakiem.
O to to. Kurde, prawie. Dupa. A prawie przecięte jest. A prawie, słuchajcie, jest przecięte. No dobra, no nie ma, nie ma co. To musi iść do paleniska na nowo. Ale już jest prawie przecięte. Więc żeby brzydko nie mówić, nie przeklinać, to nie ma co się poddawać. Do paleniska. I będzie dobrze. To się powinno w oleju hartować. I tak postaram się zrobić. Jeżeli olej znajdę. Dobra. Teraz trzeba dorzucić materiału opałowego. Powiem wam, że taki zapach takiej typowej kuźni to jest coś pięknego. Zaraz wam dokończę. Ok, słuchajcie, mam tutaj już bańkę z olejem. Naszykowaną bańkę po mleku, starą bańkę na mleko. Z olejem. Także zaraz będziemy hartować. O, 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 o. Tylko skończę sobie to odprzecinać. I palenisko jeszcze puszczę. Okej. Kurde, nie żartujcie, że zaś się spaliło. Trochę się spaliło. Sam czubek, ale to już poprawiamy. Niestety. To jest teraz okazja, żeby deczko poprawić. Poprawić swoją, swoją robotę. No. No od razu, kurde, lepiej. I zaś nie przetnę, bo zaś ostygło w tym miejscu. Ale może, ale patrzcie, może się ułamie, kurde, może, może pójdzie. Może, kurde, może pójdzie.
Poszło. Poszło, tylko gdzie to poleciało? Widzę, w trawie jest, bo kopci. To jest jedna część, a tam jest druga. Dobra, musimy to popodnosić. Dobra, czekajcie. Okej, słuchajcie, mamy obcięte, mamy te, mamy przekute. Teraz delikatnie, aby podgrzać do lekkiej czerwoności i będziemy hartować. Nawet tu na palenisku to zrobimy, żebyście widzieli, jak będzie się kopcić. Jak będzie się kopcił ten olej. Okej, bo to jest taka temperatura, że to zaraz się może zaś spalić, słuchajcie. No już jest czubek czerwony i uwaga. O to, to, to. O tak. Okej. Teraz powtórzyłbym tą czynność. Proponowałbym teraz powtórzyć tą czynność hartowania. Myślę, że co najmniej jeszcze jednokrotnie to powtórzyć. Olej już jest zagrzany w bańce, ale delikatnie dmuchać, żeby to się aby ten, wiecie. Dobra. Okej. Chyba jest dobrze. Chyba nie wyszło tak źle. Tu trochę czubek spieprzyłem, ale to widzicie, chyba nie jest źle. Taki prosty, najzwyczajniejszy w świecie punktak. Najprostszy, jaki się dało zrobić. I teraz tak. Teraz go tu wsadzę do piasku, do ziemi, koło imadła, żeby on sobie powoli stygł i żeby nie tracił właściwości. Żeby nie traciła właściwości stal, z której jest zrobiony. Dobra.
A teraz słuchajcie, to na bok. Teraz słuchajcie, możemy jeszcze zrobić łom, bo mam tu taką szpilkę, znaczy taki po prostu pręt. Przygotowałem sobie do zrobienia łoma. O, taki dość gruby. Zwykły to był taki, śruba to była taka do spinania muru. Więc możemy spróbować zrobić z tego łom. I to ja już sobie zrobię poza kamerą, bo to nigdy tego nie robiłem, więc może mi to kiepsko wyjść i zobaczymy się, jak będzie coś ciekawego. A więc podsumowując, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku udało nam się wykonać dwie rzeczy. Łom, który zakończyłem robić przed chwilą. Tak. Łom myślę, że wyszedł całkiem nieźle. Hartowany w oleju, czubek, jak i koniec. No i druga rzecz, no to punktak, który jest tutaj przy pniu od imadła. Muszę wyjąć go. O. No i punktak, który myślę, że wyszedł również nieźle. No ale to się wszystko okaże, że tak powiem. Wyjdzie w praniu, bo będę coś punktował, będę coś wiercił. To się okaże, oczywiście spadło. Ale muszę podnieść i go tu położyć, kurde, zaś zjedzie. Dobra, trudno. Jeszcze wam porobię ładne jakieś ujęcia i będziemy kończyć. Także słuchajcie, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam taki nieco dłuższy spodobał. I trzymajcie się do następnego. Cześć!